Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotujemy sobie chutney cebulowy, inaczej konfiturę z czerwonej cebuli. Lecimy. Do przygotowania chutneyu z cebuli będziemy potrzebowali 5 dorodnych czerwonych cebul, 5 czubatych łyżek cukru, 200 ml wina czerwonego oraz pół łyżeczki soli i pół łyżeczki pieprzu. Zaczynamy od pokrojenia w piórka cebuli. O nie, 4,5 cebuli. Cebula jest mega ostra. Co z nią teraz robimy? O, dajcie mi chwilę. <laughs> Cebula została pokrojona. Co z nią robimy? Wrzucamy, rozgrzewamy sobie garnek, wlewamy tam 2 łyżki oleju, podsmażamy do momentu, gdy cebula się zeszkli, a następnie dodajemy cukier, pieprz i sól. Po upływie 10 minut dodajmy 200 ml czerwonego wina, czerwonego wytrawnego wina. Gdy cebula się podsmażyła, lekko zeszkliła, dodaję cukier oraz sól i pieprz. Wymieszajmy. Damy chwilę na skarmelizowanie się cukru. Zalejemy wszystko winem. Zredukujemy i będzie gotowe. Zapomniałbym o dodaniu octu balsamicznego, dlatego dodam 2 łyżki. Słuchajcie, to był mój przepis na czatnej cebulowy. Jak, do czego użyć taką cebulkę, zobaczycie w kolejnym filmie. A po więcej już niedługo. Trzymajcie się. Piona!